Szanowni Państwo, wideo. Wideo nieodzowny element naszego programu. Tu się naprawdę dużo dzieje i firma HeyGen zaczyna się bardzo fajnie rozpędzać. Jest to firma, która tworzy awatary AI i awatary AI, wideo AI, no awatary. Zobaczcie Państwo, jaki mamy tutaj poziom już awatarów. To dlaczego chcę to pokazać? Ponieważ wymyśliliśmy z Damianem Sałkowskim w zeszłym tygodniu, że kurs SensAI chcemy też troszeczkę oprzeć właśnie o kontekst czy wykorzystanie awatarów, tak żeby każdy z Was, każdy z kursantów, każdy, kto jest z nami, uzyskał jakby swojego własnego korepetytora, bo wiemy, że poziom wiedzy, poziom zaawansowania czy miejsce kariery będzie ile osób, tyle różnych miejsc, więc każdy będzie na kanwie tej technologii mógł uzyskać troszeczkę właśnie spersonalizowany odbiór wiedzy w konkretnej potrzebie, którą w danej chwili posiada. I zobacz, Krzysiek, z czym przychodzi HeyGen. Naprawdę te awatary zaczynają wyglądać fajnie.
Art is something you need to feel. You watch it, you breathe it, sometimes you become it. Now your ideas can go even further. Just one photo, any angle, any expression, any character comes to life, lip-synced, expressive, and true to your sound. HeyGen Avatar 4 is here.
I bardzo ładne wideo. Ja uwielbiam właśnie ten wertykal, więc kurczę, ruch ustami, mimika twarzy, jakieś tam, nie wiem czy maksymalne emocje, ale przynajmniej jakieś mikroemocje zaczynają się dziać na twarzy, więc jakby nie jest to, no powiedzmy, użyjmy takiego słowa chamska animacja, tylko to już naprawdę zaczyna całkiem fajnie wyglądać. Jak to zapakujemy ragiem, zapakujemy wiedzą i umiejscowimy na przykład w jakimś konkretnym kontekście, czy też nawet nagramy siebie w takim studiu, w jakim się znajdujemy, no to można naprawdę robić cuda i planujemy to z Damianem zrobić.